Zmarłego trzeba pożegnać z godnością. A on tam leżał, za przeproszeniem, jak pies z tabliczką nieznany, mówił zrozpaczony syn. Edward Wydra, 53-latek, był geodetą z Rabki, który miał swoje biuro projektowe w Mszanie Dolnej. 22 stycznia 2004 roku, jak co dzień rano, wyszedł do pracy. Wcześniej zamienił kilka słów ze swoją żoną Haliną. Pytałam, o której wróci. Powiedział, że po 18 i że jakbym potrzebowała pieniędzy, to są w barku. Zabrał się, pozamykałam za nim i poszedł. Był jakiś milczący, mało co się odzywał, ale on nigdy nie rozmawiał ze mną o swoich problemach. Mówił, po co cię mam martwić i tak mi nie pomożesz. Tak wspomina ich wspólną ostatnią rozmowę. Godziny mijały, a mąż nie zjawił się w domu. Do godziny 23 pani Halina nie martwiła się o Edwarda. Sądziła, że mężczyzna został dłużej w pracy lub spotkał jakiegoś kolegę i się zapomniał. Rano, gdy nie zastała małżonka w domu, przeżyła szok. Zaczęła dzwonić do biura, znajomych, szpitala. Nikt nie widział mężczyzny. Wkrótce na policji zostało zgłoszone jego zaginięcie. Śledczym udało się ustalić, że pan Edward ostatnio był widziany około godziny 15 w okolicy dworca autobusowego w Mszanie. Wyszedł pomimo padającego śniegu w rozpiętej kurtce. Wyglądało, jakby mężczyzna tylko na chwilę opuścił swoje biuro. Wszystko było na swoim miejscu, nawet zapalona lampka i włączone radio. Mąż nigdy tak nie wychodził. Zawsze zabierał teczkę z dokumentami i przynajmniej dowód osobisty, wspominała żona. Akcja poszukiwawcza była zakrojona na ogromną skalę. Mężczyzna z racji swojego zawodu był powszechnie szanowaną osobą w lokalnym społeczeństwie. W pomoc w jego odnalezieniu zaangażowały się lokalne oraz ogólnopolskie media, takie jak Gazeta Krakowska. Jego sprawa była również przedstawiana m.in. w programach Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie czy Pod napięciem. Rodzina i wolontariusze rozwiesili plakaty w Rabce, Mszanie, Krakowie. Zgłosił się nawet jasnowidz, który nie był w stanie im pomóc. Sprawę prowadziła lokalna policja przez prawie 12 lat. Bez żadnego skutku. Cały czas wierzyłam, że wróci. Jak mi ktoś mówił, że nie żyje, nie dopuszczałam tego do siebie. Myślałam, że stracił pamięć. Nie zostawiłby rodziny, nie był kobieciarzem. Bardzo kochał dzieci, mówiła ocierając łzy żona. W tym czasie życie rodziny uległo zmianie. Ponieważ mężczyzna był uznany za zaginionego, rodzinie nie należało się żadne świadczenie. Kobieta musiała wyjechać za granicę, aby zarobić na utrzymanie. Wcześniej jedynym żywicielem rodziny był pan Edward.
Gdy umiera ktoś bliski, wiadomo, cierpi się, ale jest grób, można się pomodlić. Tego, co przeżywałam przez te lata, nie da się opisać. Mówi o latach oczekiwania na wyjaśnienie sprawy pani Halina. Wszystko zmieniło się nagle 29 października 2015 roku. Rodzina otrzymała telefon, który ponownie wywrócił ich życie do góry nogami. Okazało się, że pan Edward nie żyje. Został zidentyfikowany na podstawie testów DNA, o które zabiegali najbliżsi zaginionego. Okazało się, że mężczyzna został znaleziony martwy na brzegu Wisły w Krakowie 31 stycznia 2004 roku, zaledwie 60 km od miejsca, gdzie ostatnio był widziany. Należy tu zaznaczyć, że z dworca w Mszanie do Krakowa komunikacja jest wyjątkowo częsta. Przez 11 lat nic nie wiedzieliśmy, mówiła załamując głos pani Halina. Mimo tej niewielkiej odległości oraz faktu, że w tym czasie poszukiwania mężczyzny były najbardziej intensywne, policji nie udało się ustalić, kim jest znaleziony zmarły. Został pochowany jako osoba NN na cmentarzu komunalnym. Prawie 12 lat mój tata leżał w grobie oddalonym o kilka kilometrów od miejsca, w którym teraz mieszkam, a ja nie miałem o tym pojęcia. Nie potrafię zrozumieć, jak można nie zidentyfikować zwłok, skoro w całym województwie prowadzono poszukiwania, mówił syn Michał Wydra. Policja nie ma sobie nic do zarzucenia. Jak twierdzi ich przedstawiciel, zrobili to, co do nich należy. Rodzina uważa natomiast, że policja dopuściła się szeregu uchybień. Na ich pytania o badania DNA, które już były dostępne w 2004 roku, odpowiedział rzecznik małopolskiej policji Mariusz Ciarka. Wcześniej nie było bazy danych, w których moglibyśmy trzymać dane z kodów DNA. Dopiero ustawa z 2014 roku dała nam taką możliwość. Zdjęcia ciała i opisy rozesłano do komisariatów w całym kraju. Mieliśmy sygnały z Wrocławia i Katowic, gdzie zaginęły osoby o podobnym wyglądzie i w zbliżonym wieku, ale się nie potwierdziły. Mężczyzna w chwili zaginięcia miał 51 lat, a patomorfolog przeprowadzający sekcję zwłok mógł ocenić, że 45 i tak zapisać w protokole. Rodzina mogła podać, że był w niebieskich dżinsach, a w dokumentach mogło zostać zapisane, że w granatowych sztruksach. Funkcjonariusze pisali wtedy jeszcze na maszynach do pisania. Były dwa komputery na komisariat. Co miesiąc w Małopolsce zgłaszanych jest około 100 zaginięć. Zidentyfikowanie zwłok bez żadnych znaków szczególnych było wtedy trudne, tłumaczył Mariusz Ciarka.
Rzecznik ponadto utrzymuje, że oględziny zwłok i miejsca znalezienia, zabezpieczenie śladów, materiały DNA oraz przesłuchanie świadków zostały przeprowadzone bez naruszenia jakichkolwiek procedur. Prawda jest taka, że tatę można było zidentyfikować bez testów już 12 lat temu. Zdjęcia ze stołu sekcyjnego nie pozostawiają wątpliwości. Bez trudu można go na nich rozpoznać. Rysopis, a także ubiór zgadzają się z informacjami i zdjęciami przekazywanymi po zaginięciu. Czy nie porównano zdjęć znalezionego człowieka, którego tożsamości nie znano, ze zdjęciami osób zaginionych? To haniebne zaniedbanie ze strony policji, mówił Michał Wydra. Pan Edward został odnaleziony w tych samych rzeczach, w których ostatnio był widziany. Syn, który widział zdjęcie z sekcji swojego ukochanego ojca, nie ma wątpliwości, że policja bez użycia badań DNA rozpoznałaby jego ojca. Jego zdaniem wystarczyło zestawić oba zdjęcia ze sobą. Jako główny powód tej sytuacji wskazuje słaby przepływ danych między komisariatem w Mszanie a tym w Krakowie. Policjanci z byłej stolicy Polski powinni przesłać zdjęcia do swoich kolegów w celu porównania zdjęć z osobami zaginionymi. Rodzinie zawsze się wydaje, że ich bliski jest jedyny, a my prowadzimy setki takich spraw. Trudno pamiętać, co było przed tygodniem. Być może zawinił czynnik ludzki, na przykład policjant nie skojarzył sprawy z innego miasta. Często różni się opis ubrania albo ocena wieku znalezionej osoby. Człowiek wyłowiony z wody po 9 dniach też nie wygląda jak na zdjęciu. I proszę pamiętać, to były inne czasy. Technika, możliwości przesyłania informacji, przeszukiwania baz danych, porównania zdjęć nie wyglądały tak jak dziś. Rodzina powinna być nam wdzięczna za wyjaśnienie sprawy, kontynuuje małopolski rzecznik. Inne zdanie mają specjaliści. Takie tłumaczenie policji to żadne tłumaczenie. Nie usprawiedliwia czyjegoś ewidentnego zaniedbania. Rok 2004 to nie XVIII wiek. Coś takiego nie powinno się było zdarzyć, mówił profesor Zbigniew Ćwiąkalski, karnista, były minister sprawiedliwości. W policji brakuje etosu służby. Przecież funkcjonariusze państwowi są po to, by służyć ludziom. Pomysł, że rodzina powinna być im wdzięczna za rozwiązanie zagadki, jest śmieszny. Nawet jeśli to był błąd ludzki, to ktoś powinien za niego odpowiedzieć. Zasadne jest nie tylko odszkodowanie za straty finansowe, ale też zadośćuczynienie za straty moralne.
Stwierdził Piotr Kładoczny z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. Kolejnym absurdem jest to, że rodzina pana Edwarda musiała zwrócić 2000 zł miastu Kraków za wyprawienie pogrzebu w 2004 roku i pochowanie go jako NN. Według moich ustaleń krewnym udało się ekshumować zwłoki i przenieść je na cmentarz do rodzinnej miejscowości. Grób pana Edwarda przez prawie 12 lat był oznaczony jako osoba NN. Rodzina w końcu poznała prawdę. Policja utrzymuje, że za jego śmiercią nie stoją osoby trzecie. W mojej głowie rodzi się tylko pytanie, ile osób, których rodziny szukają, jest pochowanych w bezimiennych grobach. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Bądźcie bezpieczni i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale Strefa Mroku.